Zgaduję, że większość z Was też tak ma, że utożsamia niektóre utwory muzyczne z danymi częściami waszego życia. Czy to dobrymi, czy tymi złymi. Ostatnio zauważyłam ten fenomen szczególnie na TikToku, jak ludzie robią post w stylu kiedy leci ten utwór i nagle jesteś w styczniu 2023, albo kiedy odpalam losowe utwory na Spotify i nagle leci ta piosenka i mam PTSD. Zazwyczaj jest to jakiś Mitski albo Phoebe Bridgers, albo nie wiem, Linkin Park. <laughs> Typowa smutna muza, nie? I jest to takie sentymentalne, wiecie, wiadomo, że jak się usłyszy taką piosenkę, to może człowieka to na chwilę przywrócić do tamtego czasu oraz przywołać te negatywne emocje. No i podobnie jest przecież też na przykład z zapachami, że poczujecie czyjeś perfumy na ulicy i nagle przypominacie sobie o swoim trzecim rozwodzie. Krótko mówiąc, no to zjawisko utożsamienia muzy z danym okresem życia jest często spotykane, nie? Tylko że w moim przypadku jest pewien problem. Zazwyczaj kiedy przechodzę przez coś chujowszego w moim życiu, to zamiast, nie wiem, pozwolić sobie to bardziej poczuć lub być faktycznie smutna przez ten okres życia, poprzez właśnie, nie wiem, słuchanie smutnej muzy, to ja mam tendencję to wypierać. No bo skoro już jestem w jakiejś chujowej sytuacji, to po co mam to sobie pogarszać poprzez słuchaniem albumu Have a Nice Life? Czajcie. Jakby wiadomo, będę smutna, ale nie będę sobie pogarszać humoru poprzez odpalanie jakiegoś depresyjnego albumu. Dlaczego miałabym po prostu sobie dokładać? I na pewno ktoś z was oglądający rozumie, o co mi chodzi. Jest tragicznie, ale ciężko jest brać swoje uczucia na poważnie, jeżeli w tle leci wakacyjne pierdolenie twojej starej na basenie. Jakoś łatwiej jest wtedy przebrnąć przez to wszystko. I jasne, zapodanie sobie jakiejś głupiej muzy na poprawę humoru pomaga. I w żaden sposób nie mówię, że jest to zła rzecz. To jest jakby okej. <laughs> Tylko nie pomyślałam o późniejszych konsekwencjach. Pamiętacie, jak mówiłam ostatnio przed chwilą o tym TikToku, że kiedy poleci ta piosenka na samym odtworzeniu i mam PTSD? W moim przypadku tą piosenką jest erotyczne piw-paw. Mówię śmiertelnie poważnie. Ostatnio jak sobie robiłam makijaż, puściłam sobie jedną z tych playlist typu Twoje stare ulubione piosenki! I jak usłyszałam te intro, to autentycznie dostałam dreszczy i to nie w dobry sposób. Zrobiło mi się aż chyba nawet trochę niedobrze. Fizycznie moje ciało miało reakcję na tę piosenkę. I w ten sposób zrozumiałam, że może lepiej faktycznie jest słuchać tej smutnej muzy i dać już sobie odczuć te smutne rzeczy, bo kto wie, czy ktoś kiedyś na imprezie nie zapoda jakiejś głupiej piosenki, a ja po prostu będę siedzieć tam ze łzami w oczach. Wiecie, o co chodzi, raczej nikt na imprezie nie zapoda Mitski ani Phoebe Bridgers. Ale erotyczne piw-paw już może polecieć. Wiecie, rozumiecie o co chodzi. Ostatnio tak się złożyło, że miałam ciężkie 2 miesiące. I złapałam się na tym znowu, że zamiast sobie posiedzieć w tych emocjach i zaakceptowaniem, że no jest trochę gorzej teraz, to znowu próbowałam to na chwilę wyprzeć i słuchałam sobie, nie wiem, Chase Icon. Don't sell, don't sell. I potem pomyślałam, czy naprawdę chcę w przyszłości utożsamiać to wszystko, co się teraz u mnie dzieje, z bangerami od Chase Icon? Uznałam, że nie. Uznałam, że nie. Więc po prostu odpaliłam Earthmover i zaakceptowałam to, jak się sprawy mają.